8 maja rozpoczyna się 17. Ogólnopolski Tydzień Bibliotek, który w tym roku jest pod hasłem Zasmakuj w bibliotece.
Gminna i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Rzeczniowie chce zaprosić Państwa do zasmakowania w czytaniu. Pretekstem naszych spotkań będą opowieści. Opowieści, do których inspiruje nas Dyzio Marzyciel. Zapraszamy Państwa do wspólnego czytania, do rocznicowej zagadki bibliotecznej, do cyklu Ludzie stąd, ciekawe osobowości powiatu lipskiego, na dyziowe podróże z książką i rodziną, gdzie poznamy zebrę Zanzibar, a także na literacki koncert życzeń pod tytułem Takie ziółka. Kwiaty i zioła w poezji i prozie. Już teraz możecie składać zapotrzebowania, komu możemy złożyć życzenia.
Serdecznie zapraszamy.